mamy do czynienia z taką epidemią samotności, jest niestety sporo racji. Nie tylko dzieci, ale także dzieci mają coraz więcej lęków w kontakcie, czy z powodu kontaktu z drugim człowiekiem. Bardzo często boją się tego kontaktu i co jest dla mnie najbardziej przerażające, coraz częściej nie widzą potrzeby kontaktu z drugim człowiekiem. A my jesteśmy być może nawet nie na progu, bo dzisiaj, mówiąc o tym wszystkim, po drugiej stronie tej cyfrowej, powiedzmy, ściany jednak jest żywy człowiek. Ale za chwilkę może nie być żywego człowieka. Za chwilkę może być jakaś odmiana języka cyfrowego, algorytmu, który zawsze będzie do twojej dyspozycji, zawsze będzie miał dla ciebie czas, nigdy nie będzie zmęczony.
Tak.